Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, jest to tylko i wyłącznie moje osobiste zdanie, nie jest to porada inwestycyjna. I musicie pamiętać, że każdy z Was odpowiada sam za swoje pieniądze i za swoje inwestycje.
I
Zaczynamy, mamy Celera. Dzisiaj jedenastego czerwca, prawie godzina dwudziesta trzecia. Niestety nie mogłem wcześniej, nie dałem rady. Ale tutaj na razie nic takiego szczególnego się nie wydarzyło. Na wykresie bez, bez tych wszystkich moich bazgrołów e, widać przede wszystkim co? Jakąś taką mm, konsolidację w sumie, tak? Cena tutaj się porusza między powiedzmy te dwieście sześćdziesiąt a dwieście trzydzieści, tam cztery, dwieście trzydzieści. E, tak to mniej więcej wygląda. Obroty, obroty takie, hmm, no troszkę mizerne. Chociaż tutaj jakby się przyjrzeć, to to, to, to mieliśmy tutaj jakieś wykupienia. Teraz zobaczymy, o co tu chodziło. Eee, o tak, mamy dwa wybicia na obrotach, tak? Tutaj na tej świecy i tutaj, czyli ktoś, ktoś większą ilość w sumie jednorazowo kupił, tak? Także to tak, hmm, jak to było w przeszłości? Jak to wyglądało? Zaraz zobaczymy. O, przed tym wybiciem, o, to, to nie oznacza, że takie wybicie będzie, tak? Ale tak, tutaj były jakieś też podkupienie, przerwa, podkupienie, przerwa, podkupienie. No i też jakaś tu konsolidacja wtedy była, tak? Między sto czterdzieści a sto czternaście. Potem następne wykupienia siedemnastego. siedemnastego jak gdzieś tutaj wtedy się zapakowałem. Udało mi się ładnie. E, tutaj jakieś wykupienia tu, no tu dzida, tak? Ale zobaczcie, znowu na spadkach też było gdzieś tu wykupywane, tak? Duża ilość. Tu była podkupywana duża ilość. Cena zeszła, zeszła, wyleciała do góry. Także tak to wygląda bez e, moich bazgrołków, tak? No to zobaczmy. E, sytuacja wygląda, wygląda tak. Tutaj Tutaj nam się tworzy to takie, hmm, niby to trójkąt, ale nie trójkąt, bo tak naprawdę teraz ja to może usunę, będzie lepiej widać. To zabiorę, pozabieram wszystko. Góra pasuje, tak? Góra pasuje, jest tutaj, jest tutaj taki jakby trójkąt. E, znaczy od góry się robi, tak? Chorągiewka. Tu jak dołożymy mm, tą jedną czwartą kanału, no to wtedy tak, wtedy mamy mm, powiedzmy tą chorągiewkę, ale, ale jakby tak uczciwie z ręką na sercu do tego podejść, no to zobaczcie, to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej, tak? Tu, gdzie są mocne pozycje, tu jakieś wybicia, przebicia, no powiedzmy tutaj, tak? Powiedzmy, że tutaj. O. Czyli robi nam się teoretycznie coś takiego, tak? Co z tego wyjdzie? No ciężko powiedzieć. Są dwie opcje. Trzeba wziąć pod uwagę dwie opcje. Tak, albo, albo będzie wyjście z tego, to zostanie uznane jako trójkąt, będzie wyjście z tego trójkąta do góry. E, zasięg, zasięg takiego wyjścia bardzo często jest mierzony stąd dotąd, z punktu wyjścia mniej więcej, czyli, czyli mm, gdzieś by był teoretycznie ten rejon, tak? Ten rejon. No i podobnie, podobnie jest z wyjściem mm, z takiego trójkąta, tak? Jest bardzo podobne mierzenie zasięgu. Pyk, pyk i ewentualnie, ewentualnie gdzieś tutaj. Także to są dwa, dwa możliwe miejsca. Jak widać, one się pokrywają z tą linią. Przypominam, to jest ta linia, gdzie, gdzie może to być nego-, zanegowanie po prostu tego trendu całego wzrostowego. Cena może tutaj się odbić, spaść, tu pójść i już wtedy w dół, bo tutaj, tutaj dwudziestego dziewiątego czerwca, tak, czyli teoretycznie już, już mainnet, czyli, czyli moje pobożne plany, żeby było <laughs> sześćset, no to niestety tutaj nie bardzo, Nie bardzo, nie bardzo to widzę, no ale kto wie, może tutaj jeszcze na te trzysta dwadzieścia siedem na, na poprzedni szczyt może jeszcze uderzymy, może tu będzie jakieś wybicie. Co najważniejsze, obroty, tak? Zawsze pamiętajcie, jak jest, nawet jeżeli tu będzie wyjście do góry, a nie będzie większych obrotów, to można się spodziewać, że się tu odbije, czy tu, na tych lokalnych szczytach ostatnich. Jeżeli nie będzie obrotów, może być fejkowe, fałszywe wybicie i zjazd do dołu. Tak, coś takiego jak na One się wydarzyło ostatnio. E, możecie tam sobie zerknąć na wykres, to, to ładnie widać. Także tak sytuacja na, na dzień dzisiejszy wygląda. E, najfajniej by było, jakby to poszło po prostu od sobie o tak, tak i tu się wybiło i tutaj mm, C Z jeszcze jakby zaczął pompować cenę. Kiedy będę ja inaczej. Ja będę wiedział, że C Z pompuje cenę, jak będę widział, że na przykład Bitcoin spada, a celer stoi w miejscu lub troszkę idzie do góry. Wtedy ben, ben, będę, ben, ja będę pewien po prostu tak, że, że jest pompowana cena i wtedy pod to wydarzenie może tu coś osiągniemy. Zobaczymy, nie ma co gdybać. I tak rynek to rozstrzygnie w ciągu dnia, dwóch, najdalej. Tutaj mamy końcówkę, czyli piętnastego czerwca, najdalej za cztery dni będzie wiadomo, jaka dalsza sytuacja. Także tak. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć, hej.